Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: Jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Przed momentem wróciliśmy z procesji eucharystycznej. Jeden taki obraz, który bardzo mi się spodobał. Szedł Pan Jezus w procesji i była matka z dzieckiem. I mama mówi do dziecka: ja uklęknę, żeby się z Panem Jezusem przywitać i ty też uklęknij. A ten chłopiec: cześć do Pana Jezusa. Cześć, Panie Jezu. Czy przywitałem się tak kiedyś z Panem Jezusem? Czy powiedziałem: cześć, Panie Jezu, Panie Jezu, witaj w moim domu. Chcę, żebyś był moim towarzyszem. Chcę, żebyś w tym domu mieszkał. Chcę każdego ranka Ci mówić cześć. Chcę każdego wieczoru Ci mówić dobranoc. Panie Jezu, bądź ze mną. I to właśnie uroczystość Bożego Ciała właśnie kojarzy mi się z tym, że Pan Jezus idzie do nas. Pan Jezus idzie do naszych domostw, idzie do naszych mieszkań, bo chce się z nami spotkać. Ale czy ja otwarłem furtkę do mojego mieszkania? Czy otwarłem furtkę mojego serca, żeby Pan Jezus był ze mną? Czy tylko zwróciłem uwagę na te zewnętrzne sprawy, na to, żeby kwiatka rzucić, żeby urwać sobie gałązkę z wierzby? Czy ja otwarłem serce dla Pana Jezusa?
Pierwsza komunia święta. Ostatnio z jednym ze współbraci spotkaliśmy dziecko, które właśnie przystąpiło niedawno do pierwszej komunii świętej i ten współbrat pyta to dziecko: słuchaj, na jaki prezent najbardziej czekałaś? Na jaki prezent najbardziej oczekiwałaś? I ta dziewczynka tak zaczyna się zastanawiać. Ja mówię, jakie ty pytanie w ogóle zadajesz temu dziecku? Przecież nie najważniejszy jest prezent. On mówi, słuchaj, nie o to mi chodzi, ale zobaczymy, co odpowie. I ta dziewczynka tak myślała, myślała i tam wymieniała różne rzeczy. I on na końcu mówi, słuchaj, a czekałaś na Pana Jezusa? A ta dziewczynka, no tak, nie mogłam się doczekać. Nie mogłam się doczekać, kiedy Pan Jezus zamieszka w moim sercu. Żebyśmy zawsze mieli taką dziecięcą wiarę, żebyśmy pragnęli, żeby Jezus zamieszkał w naszym sercu, żeby Jezus był w naszym sercu, żeby Jezus był w naszym sercu. Nasze serce musi być czyste, nasze serce musi być piękne. I kiedy wczoraj tak chodziliśmy z księdzem Kazimierzem i z młodzieżą po naszej parafii, gdzie budowały się ołtarze, to widziałem wiele osób, które sprzątały chodniki, sprzątały przed swoim domem, dekorowały płot i mówię, jak pięknie. Jak pięknie się staramy dla Pana Jezusa, żeby wszystko było piękne, szlachetne. Ale warto, żeby w tym czasie nie zapomnieć o tym, co jest najważniejsze, żeby wyczyścić swoje serce, żeby nasze serce było godne, żeby przyjąć Pana Jezusa. Dzisiaj w Ewangelii słyszeliśmy o tym, jak Jezus mówi, że jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba, a jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Jezus jest chlebem żywym, nie chlebem, który odkładamy, który jest nieważny, o którym chcemy zapomnieć szybko, ale jest chlebem żywym, który chce mieszkać w żywym sercu. Sercu, które pała miłością. I jak wielka jest ta obietnica Chrystusa, który zapewnia każdego z nas o tym, że jeśli będziemy Go przyjmować, to będziemy żyć na wieki. I kiedy tak sobie przygotowywałem to kazanie wczoraj, to tak sobie pomyślałem, no Panie Jezu, fajna obietnica, przepiękna, żyć na wieki. Ale się troszeczkę też uśmiechnąłem przy tym, bo tak sobie pomyślałem, nie wiem, czy bym tak chciał wiecznie żyć z tym współbratem, którego mi dałeś, którego miałem, którego spotkałem. I tak sobie pomyślałem też o życiu małżeńskim, czy jak mąż sobie pomyśli, żeby miał żyć wiecznie ze swoją żoną, to nie wiem, czy by się tak uśmiechał, czy żona, bo może się coś nie układa, może coś nie wychodzi, ale obietnica Pana Jezusa jest przede wszystkim oparta na miłości.
Jeżeli nie oprę tego wielkiego daru, jakim jest Eucharystia, na miłości, przyjmowaniu, to może i się będę uśmiechał, dlatego że dla mnie to będzie delikatnie śmieszne, ale jeżeli oprę to na wielkim sakramencie, jaki Jezus nam zostawił, na sakramencie Eucharystii, to moje życie będzie piękniejsze, bo Jezus będzie je zmieniał. W tę uroczystość Bożego Ciała Jezus przypomina nam najpiękniejszą prawdę, że nam pozostawił swoje ciało i krew, żebyśmy spożywali, nie tylko żebyśmy kontemplowali i patrzyli, jak piękny chleb ksiądz ukazuje, ale żebyśmy go przyjmowali, aby on przenikał nasze serce. Jezus daje nam obietnicę, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Być na zawsze z Jezusem. Być od pierwszej komunii, kiedy Go przyjmuję w sakramencie Eucharystii, a bardziej być z Nim na zawsze od chrztu, który nas zanurza w Chrystusie, i być z Nim na zawsze, żeby osiągnąć życie wieczne. Karmmy się chlebem eucharystycznym, aby to spotkanie, które nie wiem, czy wszyscy z Państwa byli na procesji, ale to spotkanie, którego doświadczyliśmy jako wspólnota parafialna, wspólnota ludzi wierzących, że wyszliśmy z Panem Jezusem na zewnątrz, żeby zamanifestować naszą wiarę, żeby pokazać, że przynależymy do Jezusa, żeby każdy dzień był taki, że ktoś spojrzy i powie: wow, On jest od Pana Jezusa. Jego życie jest piękne, szlachetne. Jego życie jest blisko Jezusa i my to widzimy. I żeby tak było, tego wszystkiego sobie i wam życzę. Amen.